Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Szyczu, a w dzisiejszym odcinku dowiadujemy się o najnowszym update'cie, w którym dostaniemy zupełnie nowe Clan Warsy, w której dostaniemy możliwość obrony i ataku łódek klanowych, wybrania swojej puli deków oraz wygrania masy nagród. Zapraszam! W drugich Clan Warsach nie będzie już Collection Day'a, wszystko będzie się odbywać właśnie na tej rzece i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Będziemy płynąć wzdłuż rzeki i na końcu znajdziemy tam skrzynkę, no i a propos skrzynek, ma być ich bardzo dużo w tym update'cie. Zobaczymy na przykład możliwość takiego pojedynku, w którym będziemy musieli mieć aż 4 deki, a walki będą się toczyły w formacie best of three. Poza tym mamy również zwykłą walkę, w której też mamy również nasze 4 deki, czyli będziemy musieli wyskilować się nie tylko w jednym deku, ale aż w czterech i będziemy mogli zdobywać punkty klanowe, no i golda. No i jeżeli mówimy już o tych dekach, będzie to wyglądać w taki sposób, że prawdopodobnie na dole ekranu będziemy mogli wybrać sobie właśnie przed wejściem w walkę, którym dekiem będziemy grać. Jedna moja uwaga to dlaczego na ikonce tego deku jest Lightning is Up, tego nie rozumiem, ale mam nadzieję, że będziemy mogli wybrać, która karta reprezentuje dany deck. Poza tym w Clash Royale po raz pierwszy zobaczymy motyw PvE, czyli będziemy mogli dawać nasze jednostki na statek klanowy, tak by jego broniły, ale nie rozumiem jednej rzeczy, jak można dać tam Royal Gianta, to co on wtedy będzie strzelać do tych jednostek? Tak czy inaczej, owe budowle na naszym statku klanowym będą mieć po 6000 życia, no a przeciwnicy będą mogli atakować, no i oczywiście my będziemy mogli atakować łódki przeciwników. Przez to będziemy mogli zdobywać więcej punktów klanowych i zdobywać lepsze nagrody. Po zniszczeniu łódki pojawi się nowa wiadomość na czacie klanowym, który swoją drogą zostanie zupełnie zmieniony. Będzie wyglądać on w taki sposób, no i tak samo profil klanowy również ulegnie zmianie. Teraz w tle naszego czatu będziemy widzieć tak naprawdę to, co się dzieje na Clan Warsach. Poza tym, jeżeli Supercell się nie pomylił, będzie można mieć więcej członków w klanie, no a obok niku gracza będziemy widzieć punkty, które zdobywamy na Clan Warze, no i jeszcze jakieś młotki, które prawdopodobnie będą odpowiadały za ataki na łódki na Clan Warze. Możecie napisać mi w komentarzu, co wy o tym sądzicie, gdyż tak tylko strzelam, że tak będzie. No i na samym końcu coś, czego Supercell nie wyjaśnił do końca, czyli ligi klanowe, no ale prawdopodobnie będzie to kolejny sposób na konkurowanie z innymi klanami. No i tutaj jeszcze zdjęcie, jak wygląda skrzynka po wojnie. Według mnie szykuje się naprawdę fajny update. No i tyle na razie wiemy o tym update'cie. Supercell powiedział, że realizacja jego będzie w sierpniu, no i ja strzelam, że będzie to wraz z sezonem 14, gdyż powiedzieli, że nie wyrobią się jeszcze na 13, także to jest też mój taki strzał. Napiszcie mi w komentarzu, co wy o tym sądzicie, o tym całym update'cie. Mi się podoba strasznie ten pomysł, że będzie możliwość większej ilości osób w klanie. Jeżeli nie jest to jakiś błąd, który umieścili w filmie, to będzie większa ilość widzów mogła być w klanie, także bardzo się z tego cieszę. No ale to by było na tyle, w takim razie dzięki wielkie za obejrzenie jeszcze raz, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Oh yeah. Take you like a pill.